Miał być to całkowicie ogólnie inny odcinek, widzowie, ale chcę wam o tym po prostu porozmawiać, no bo to, co się teraz dzieje na Bedwarsach i tutaj też chcę do Craftplaya ogarnąć, tylko żeby nie banowali, jakby też, no bo to jest niezgodnie z regulaminem Craftplaya, ale no naprawdę chcę tylko powiedzieć jedną rzecz, że wczoraj widziałem jedną osobę, która dostała bana, która dostała bana za naprawdę za wyzywanie, bo chyba kogoś wyzywa, ja nie wiem, bo nie widziałem teraz, czatu, ale ja naprawdę nie wiem czemu, ale niektórzy dosłownie wyzywają na wyzywają na Craftplayu,
Widziałem jedną osobę, tak tak naprawdę za wyzywanie, bo chyba kogoś wyzywa, ja nie wiem, bo nie widziałem teraz czatu, ale niektórzy dosłownie nie rozumiem tego troszeczkę,
nie rozumiem tego troszeczkę.
Jeśli ty widzu jeśli ty widzu kogoś wyzywasz
kogoś właśnie, wyzywasz właśnie, ogólnie gdziekolwiek, czy to Minecraft, czy to Fortnite, czy gdziekolwiek, to po prostu to już przestań. To i tak nie rozwiąże nic. To jeszcze nawet bardziej pogrąży. I naprawdę to robi coś, co naprawdę no jest niedobre. Później ludzie też, skoro na przykład widziałem osoby, które na przykład widziałem osoby, które i na przykład
Niedobre. Później ludzie też, skoro dawały wyzwiska, dawały wyzwiska, robiły po prostu
i na przykład wyzywały kogoś i żeby ktoś zareagował na to w ogóle, to dopiero było trzeba dać raporta, ale to nie wiem, są przecież chyba jacyś admini, nie?
robiły po prostu
Craftplay, proszę was, naprawdę, bo niektórzy no to już będą mieli bardziej złą atmosferę. Czy to gdzie indziej. Też nie znacie ich prywatnie, więc nie wiecie, czy to przyjmą dosłownie, czy to przyjmą dla żartu, czy to przyjmą jak. Tego też nie wiecie, więc lepiej po prostu zostawcie ten gniew po prostu dla siebie, okej.
Tego też nie wiecie.
Jeśli ktoś naprawdę was wkurzył, także na przykład cheatował albo kłamał wobec was, albo po prostu też jeśli wyzywał was, to po prostu dajecie coś takiego jak report.
Więc lepiej po prostu zostawcie ten gniew po prostu dla siebie, okej.
Wystarczy po prostu report dać. Ja na przykład ostatnim razem dałem reporta, bo po prostu zabiłem osobę. Naprawdę, bo zabiłem osobę, zaczęły się wyzwiska. Naprawdę ludzie, niektórzy, niektórych nie rozumiem. Niektórzy dosłownie wyzywają dosłownie z tego, że ktoś kogoś zabił. I ja właśnie miałem taką sytuację. No i proszę was. No, nie róbcie tak po prostu może. Lepiej może zostawcie to naprawdę dla siebie. Więc to tyle z tego odcinka. Chciałem tylko powiedzieć to, że lepiej ludzie, którzy właśnie wyzywają na przykład na serwerach, to po pierwsze dostaną na pewno bana, a po drugie, no to czemu? Wolą chyba dostać bana i powyzywać. Nie wiem. Co wy o tym sądzicie? Ja tego nie rozumiem. Ten odcinek był z zerem montażu, bo nie chcę go montować. Więc to tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam i